Festool T I D osiemnaście to kompaktowa i lekka zakrętarka udarowa klasy osiemnaście woltów generująca maksymalny moment obrotowy o wartości stu osiemdziesięciu niutonometrów. Zastosowano w niej innowacyjne rozwiązania, silnik bezszczotkowy i efektywny kowadełkowy mechanizm udarowy. Pracę testowanej zakrętarki udarowej optymalizuje i kontroluje inteligentna elektronika oferująca rozbudowane sterowanie parametrami pracy, obrotami, częstotliwością udaru i momentem obrotowym. Zakrętarka Festool T I D osiemnaście ma trzy biegi elektroniczne i specjalny tryb T-Modus przeznaczony do montażu blachowkrętów. W zakresie obrotów każdego z biegów możemy płynnie sterować szybkością pracy za pomocą włącznika spustowego. Testy zakrętarki udarowej Festool T I D osiemnaście rozpoczęliśmy od precyzyjnego montażu w sklejce budowlanej wkrętu do drewna pięć na sto milimetrów. Testowaną zakrętarkę wyposażono w prawe i lewe obroty, zmieniane przełącznikiem suwakowym oraz szybki hamulec wrzeciona. W teście drugim błyskawicznie zamocowaliśmy deskę tarasową z bardzo twardego drewna egzotycznego Bank Kirai. W próbie trzeciej sprawnie połączyliśmy wkrętem sześć na dziewięćdziesiąt milimetrów dwie grube deski dębowe. W zakrętarce zastosowano sześciokątny gniazdowy uchwyt narzędziowy jedna czwarta cala. Jest bardzo wygodny w obsłudze i przeznaczony do mocowania bitów, nasadek i adapterów. W kolejnym teście sprawdziliśmy działanie biegu T-Modus. Dzięki niemu bardzo dokładnie i szybko zamocowaliśmy blachę stalową o grubości jednego milimetra do sklejki budowlanej. Poręczność zakrętarki niewątpliwie zwiększają praktyczny schowek na bity i dioda L E D do oświetlania miejsca montażu. Podczas testu piątego wykonaliśmy szybko standardową próbę montażu wkrętu ciesielskiego osiem na dwieście milimetrów w belce modrzewiowej. Ilość dostępnej energii w akumulatorze sprawdzamy, naciskając przycisk wskaźnika jej poziomu. W szóstej próbie w ekspresowym tempie zamocowaliśmy śrubę w bloczku z betonu C dwadzieścia. Testy zakończyliśmy bardzo sprawnie wykonaną standardową próbą montażu w belce sosnowej wkrętu ciesielskiego dziesięć na dwieście dwadzieścia milimetrów.
Naszym zdaniem zakrętarka udarowa Festool T I D osiemnaście to kompaktowe i wysoce ergonomiczne urządzenie w klasie napięciowej osiemnaście woltów o bardzo szerokim zakresie zastosowań. Imponuje bardzo udanym połączeniem wygody pracy z jej wysoką efektywnością. Sprawdzi się w rękach cieśli, dekarzy, stolarzy. Z jego zalet skorzystają też mechanicy oraz serwisanci i tym podobne.